Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Witlik. Chciałem Państwu przedstawić ofertę wybranych hoteli na Krecie z Biura Podróży Mega Travel. Następnym proponowanym hotelem jest Plaza Spa Suites. Jest to hotel pięciogwiazdkowy, położony praktycznie w samym Rethymno, około półtora do dwóch kilometrów do zabytkowej starówki weneckiej. Hotel ten charakteryzuje się taką typową grecką zabudową. Do dyspozycji gości jest osiemdziesiąt sześć pokoi dekorowanych w różnych stylach greckich. Znajdują się na terenie hotelu cztery baseny. Jeden basen kryty, dwa baseny pod gołym niebem i jeden mniejszy basen dla dzieci. Plaza Spa Suites oferuje również szeroki zakres zabiegów upiększających i zindywidualizowanych usług spa. W pełni wyposażoną salę gimnastyczną z wykwalifikowanym personelem, saunę, łaźnię parową, specjalistyczne masaże. Wyżywienie w tym hotelu jest to wyżywienie oparte na półpensji, czyli śniadania i obiad, kolacji w formie bufetu, a sam hotel położony jest praktycznie przy plaży, piaszczystej plaży, przejście przez lokalną drogę.
Dziękuję Państwu za uwagę i chciałem serdecznie Państwa zaprosić na naszą stronę internetową, gdzie poza ofertami wyjazdów na Kretę znajdą Państwo około dwóch milionów propozycji wyjazdów no, praktycznie na teren całego świata.